Podkradałem mamie ubrania od lat. Nie wiem czemu. Może były miękkie, może pachniały domem, a może po prostu lubiłem patrzeć, jak mama szuka swoich leginsów, a ja udawałem, że nic nie wiem. Normalka. Ale pewnego wieczoru zauważyłem coś, czego nigdy wcześniej nie widziałem. W szafie, na samym dole, leżało pudełko owinięte taśmą i naklejką. Nie otwierać nigdy. No więc otworzyłem. W środku leżała czarna bluza z jakimś krzywym symbolem na piersi. Dotknąłem jej. Była ciepła. Nie z suszarki ciepła. Bardziej żywa. Założyłem ją. Materiał ścisnął mnie delikatnie, jakby chciał mnie objąć. Zrobiło mi się dziwnie. I wtedy do pokoju weszła mama. Zatrzymała się w drzwiach, jakby zobaczyła w moich rękach bombę. Powiedz, że tego nie masz na sobie. No mam. Mama złapała się za głowę. To nie jest zwykła bluza, ona się przywiązuje. Do czego? Mama wskazała na mnie drżącym palcem. Do nowego właściciela. Ona wybiera. W tym momencie bluza zacisnęła się na moim torsie tak mocno, że aż wstrzymałem oddech. Z kaptura rozległo się ciche, skrzeczące nareszcie. Ktoś pasuje. Próbowałem ją zerwać, ale materiał wciągał się w moją skórę jak tatuaż, jakby chciał zostać tam na zawsze. Mama po prostu westchnęła. No super, teraz będziesz miał ją na sobie do końca życia, to była bluza twojego ojca. Zamarłem. Taty? Mama skinęła głową. Tak, tej, którą zgubił 17 lat temu, a właściwie, która zgubiła jego. Kaptur uniósł się jak głowa i szepnął mi do ucha. Witaj w rodzinie.